Wczoraj, w sobotę, w kilkudziesięciu miastach w Polsce z inicjatywy Konfederacji zostały zorganizowane protesty pod hasłem Stop imigracji, pod hasłem Stop faszyzmowi. Również organizowano kontrmanifestacje, porządku pilnowała policja. Głos na tych demonstracjach zabierali właśnie politycy Konfederacji.
Bez zamknięcia Polski dla imigracji nielegalnej, bez rozpoczęcia akcji deportacyjnej, bez wyrzeczenia się poprawności politycznej, doposażenia Straży Granicznej, doposażenia sił odpowiedzialnych za kontrolę legalności pobytu, kontrolę rynku pracy, nic się niestety nie wydarzy w Polsce pozytywnego.
Polska jeszcze jest jednym z najbezpieczniejszych miejsc w całej Europie. Mamy trzy razy mniej przestępstw niż średnia unijna, ale niestety nasz rząd pracuje nad tym, żeby tu było tak samo niebezpiecznie jak w krajach Europy Zachodniej.
Bardzo ważny głos w tej dyskusji zabrał też kardynał Grzegorz Ryś w liście do wiernych, który dzisiaj ma być odczytywany. Odczytywany jest w parafiach na terenie archidiecezji łódzkiej. Grzegorz kardynał Ryś napisał.
Spór o uchodźców i imigrantów, powołując się na chrześcijańskie motywacje, w istocie rzeczy z chrześcijaństwem nie mają wiele wspólnego. Hejt, strach przed obcym, stereotypy, nienawiść stają się argumentem ważniejszym niż racje ludzkie i ewangeliczne. Tymczasem katolicka nauka społeczna wyraźnie stwierdza, że każdy człowiek ma prawo wybrać sobie miejsce do życia.
Panie pośle, pytam posła Treli właśnie z Łodzi, jak pan ocenia słowa kardynała?
No, bardzo wyważone, rozsądne i prawdziwe. Ja kardynała Rysia znam od kilku lat i on zawsze był w stanie wzbić się te, ponad te podziały i ponad taki nurt, który panował w Kościele i wyrażać prawdziwe opinie. I myślę, że te słowa dla wszystkich wiernych powinny bardzo dużo znaczyć, dlatego że to, co robi ta brunatna prawica, to jak szczuje na innych, którzy mają inny kolor skóry, którzy są innego pochodzenia, jest naprawdę przerażające. Jak ja oglądam w internecie te podsycane falę nienawiści przez polityków tej brunatnej prawicy i prawicy, gdzie oni fotografują trzech, czterech mężczyzn o innym kolorze skóry i uważają, że to są zabójcy, gwałciciele, a okazuje się, że to są ludzie, którzy mają legalne wizy, studiują, pracują, często le- leczą naszych rodaków, bo przecież pamiętajmy, że ludzie o innym kolorze skóry często pracują też w branży medycznej i wtedy myślę, że jak ktoś potrzebuje pomocy i wsparcia, idzie do lekarza i widzi kogoś o innym kolorze skóry, a wie, że przyszedł po pomoc, to nie ma z tym żadnego problemu. Więc to jest taka obłuda, to jest taka hipokryzja i to jest to, co powiedział też pan Mentzen. My dzisiaj jesteśmy jednym z najbardziej bezpiecznych krajów w Europie. I powiedział wyjątkowo prawdziwą rzecz. Od, od osiemnastu miesięcy, ponad osiemnastu miesięcy rządzimy w naszym kraju. Nasze granice są bezpieczne, zarówno zachodnia, jak i wschodnia i nie ma co straszyć. I powiem pani na koniec, jak ja widziałem wczoraj te demonstracje, manifestacje, widziałem ją w Łodzi, oczywiście w relacjach telewizyjnych, widziałem w mniejszych miastach, to to były jakieś demonstracyjki. To to były na rynkach w niektórych miastach było kilkanaście, kilkadziesiąt osób. To nie jest jakiś zryw na zasadzie takiej, że wszyscy się panicznie boją. Oczywiście boją się ci, którzy są wyznawcami brunatnej prawicy i prawicy, ale ten temat nie zażarł tak, jak myślano po prawej stronie sceny politycznej, bo rozsądek zwycięża. Nie ma się czego obawiać, bo obawia się, no nie wiem, no może Bąkiewicz się boi, może Kaczyński się boi, może oni mają jakieś fobie, natomiast naprawdę jesteśmy bezpiecznym krajem.
Michał Wawer, pan brał udział w jednym z takich e, protestów?
Wczoraj niestety nie udało mi się dojechać, natomiast wspierałem oczywiście kolegów, kolegów, którzy w całej Polsce brali udział w tych manifestacjach. Wbrew temu, co mówi pan Trela, były zorganizowane duże, cieszące się bardzo dużą popularnością manifestacje w ponad osiemdziesięciu miastach. Wszędzie brało udział po kilka tysięcy, kilkaset, w najgorszym wypadku po, po kilkadziesiąt osób i była żywa, realna emocja, było duże zainteresowanie też środowisk ludzi niezwiązanych tak na co dzień z Konfederacją, tak środowisk kibicowskich, zwykłych, zwykłych ludzi, takich, którzy przychodzili też wcześniej masowo na spotkania wyborcze Sławomira Mentzena, więc ta emocja jest bardzo żywa. Polacy mają poczucie, że ich bezpieczeństwo w tej chwili stoi pod znakiem zapytania. Widzieliśmy w ostatnich, w ostatnich tygodniach i miesiącach brutalne zbrodnie, morderstwa i gwałty dokonywane przez, przez imigrantów pochodzących z tych krajów, o których my mówimy od lat, że z tych krajów nie powinniśmy imigrantów przyjmować, bo to kraje muzułmańskie, bo to kraje z wysokim, wysokimi wskaźnikami przestępczości, jak Kolumbia, gdzie jest trzydzieści razy więcej morderstw niż w Polsce. Z takich krajów powinien być po prostu jasny limit zero imigracji, dopóki te kraje się nie uporają ze swoimi wewnętrznymi problemami.
Ale panie pośle, pan mówi o gwałtach. Y, jakie konkretnie pan ma na myśli i gdzie?
Mówię konkretnie o sytuacji z Torunia, gdzie, gdzie pani Klaudia została brutalnie zamordowana przez Kolumbijczyka, gdzie wykłuto jej oczy śrubokrętem, potem została zgwałcona, zostawiona na ulicy i jakiś czas później umarła.
Panie pośle, tylko pytanie jest o proporcje, bo to, że potrzebna jest dyskusja merytoryczna o e, polityce imigracyjnej w Polsce, to jest fakt. Nikt nie zaprzecza, że w różnych krajach są kryzysy imigracyjne. Pytanie jest o granicę e, tego, jak mówi kardynał e, Grzegorz Ryś, hejtu. Pytanie o granicę nakręcania emocji i nakręcania, no, mówiąc wprost, takiej histerii antymigracyjnej. Bo tu trzeba zachować proporcje, bo dane dotyczące zabójstw czy, czy gwałtów są jasne.
Nie jest żadna histeria.
To jest kilka procent, jeśli chodzi o cudzoziemców w Polsce w ostatnich latach. I to nie jest nic, co się nagle wydarzyło, to się dzieje od lat, to się działo za rządów PiSu i to się dzieje dzisiaj.
Pani to... To się działo za rządów PiSu niestety. Dzieje się na taką samą skalę pod rządami Platformy, choć Donald Tusk obiecywał, że zmniejszy tę skalę.
Pytanie jest, czy nie nakręcacie emocji, panie pośle, w związku z tym?
Nie ma tu żadnego nakręcania emocji. No słyszeliśmy przed chwilą
Jak to nie?
Po co są te wszystkie marsze, jak nie, na, jak nie nakręcanie emocji?
Krzysztofa Bosaka i Sławomira Mentzena. Nasi liderzy się wypowiadają w sposób spokojny, zrównoważony. Ludzie, z którymi spotykamy, też się mają do tego
Pan Berkowicz też? Pan Berkowicz też?
Panie w Zamościu od tych trzech Polaków?
podejście po prostu racjonalne. Po prostu racjonalne. Tak, to jest racjonalna obawa, że Polska skończy. Mówiła pani o proporcjach. Popatrzmy na proporcje, jak wygląda skala przestępstw seksualnych w Polsce, jak wygląda we Francji. We Francji jest piętnaście razy więcej przypadków gwałtu per capita niż w Polsce. Nie sposób tego nie wiązać z masową imigracją, nie sposób tego ignorować i jeżeli my będziemy kontynuować tę drogę masowej imigracji, którą zaczął rząd Mateusza Morawieckiego, a teraz dzielnie kontynuuje, jeszcze przebija rząd Donalda Tuska, to znajdziemy się, skończymy w takiej samej sytuacji jak,
Ale to jest kłamstwo. Czy pan opowiada
Pani
jak
bzdury po prostu?
poseł Aleksandra Gajewska.
Francja czy jak Szwecja.
Pan opowiada bzdury, bo mówi pan po prostu kłamstwa.
Jakie?
To, że mamy, o, o tym, co dzieje się dzisiaj, jeżeli chodzi o politykę migracyjną, to Polska W ostatnich latach wypracowała na arenie unijnej, żeby zmienić podejście do kwestii migracji. I tak, mamy dzisiaj sytuację taką, że po ośmiu latach rządów PiSu dwa miliony migrantów trafiło do Polski. W dwa tysiące dwudziestym roku z ponad dwóch milionów wiz, które były wydane na terenie całej Unii Europejskiej, sześćset tysięcy wiz to były wizy wydane tutaj w Polsce. Mieliśmy zero kontroli tego, kto do Polski i z jakim track recordem wjeżdżał. I to jest gigantyczny błąd i powinniśmy to naprawiać.
I nadal tak jest.
Zawieszone prawo do azylu.
Proszę to panu Treli powiedzieć, który chce przejmować wszystkich jak leci.
Tarcza Wschód.
Nie, no ja tak nie, kiedy tak powiedziałem?
Kwestia kontroli.
O czym pan mówi?
sześćdziesiąt pięć punktów kontroli na granicach. Dwa tygodnie temu czy trzy tygodnie temu tutaj o tym dyskutowaliśmy, jeżeli chodzi o Niemcy i jeżeli chodzi o Litwę. Ja przypomnę Państwu, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku tych readmisji zarządów PiSu z granicy niemieckiej było tysiąc pięćset. Jest chaos pozostawiony po nieodpowiedzialnej polityce migracyjnej PiSu. My go dzisiaj sprzątamy. Państwo jesteście mocni w gębie. Machacie szabelką, a potem muszą przyjść dorośli i posprzątać cały ten bałagan.
Nie sprzątacie niestety. Jedno zdanie. Pani redaktor, jedna, jedna liczba. Jedna liczba.
I to właśnie robi rząd Donalda Tuska.
trzysta dwadzieścia trzy tysiące, trzysta dwadzieścia trzy tysiące zezwoleń na pracę wydanych w dwudziestym czwartym roku.
To my dzisiaj prowadzimy odpowiedzialną unijną agendę w zakresie migracji. I państw, pana kolega Mentzen podkreśla to. Polska jest jednym z bezpieczniejszych państw.
Jeszcze.
Ja, ja zajmując się tutaj kwestiami bezpieczeństwa kobiet i tych zgwałceniach, o których mówi tu pan Wójcik i pan mówi, ja wnosiłam na, e, do parlamentu zaostrzenie przepisów dotyczących osób, które jeździły przewozami e, taksówkarskimi. Właśnie po to, by zapewnić kobietom bezpieczeństwo. I to wtedy myśmy walczyli o to, żeby było bezpieczeństwo przejazdów, a wy wpuszczaliście tylnymi drzwiami niekontrolowany sposób migrantów. I to jest ta obrzydliwa hipokryzja i nakręcanie tych złych emocji.
Czy ktoś inny może cokolwiek powiedzieć?
Pani, pani poseł, kropka, krótka
Wy dzisiaj zarządzacie strachem.
Pani redaktor, jedno zdanie.
Chcecie z tego zbijać kapitał
riposta, Michał, We Michał Wawer.
trzysta dwadzieścia trzy tysiące zezwoleń na pracę wydane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, z tego kilkadziesiąt tysięcy dla imigrantów z krajów muzułmańskich.
polityczny.
To jest ta sama skala, która była zapisu. Robicie dokładnie tak samo. Nic nie sprzątacie, nic nie pomagacie.
Można pani redaktor jedno zdanie?
I pytanie, co się wydarzyło z tymi przepisami o zaostrzeniu tych
Jedno zdanie tylko.
Tomasz Trela, krótko.
przepisów?
Jedno zdanie tylko,
Czy
Zostały
bo przed
doprowadziła
wprowadzone.
chwilą pan, przed chwilą pan poseł Wawer powiedział, że te wszystkie wypowiedzi są spokojne, one nie podjudzają.
Zostały wprowadzone.
To ja mam wypowiedź pana kolegi z ław parlamentarnych, pan Konrad Berkowicz, który wprost mówi, ksenofobię trzeba pielęgnować. I to, to jest niepodsycanie? To jest ten język, o którym pan mówi? O czym pan mówi? Ro- chcecie zrobić na tym politykę, robicie to bardzo brutalnie, ba- yy, okazujecie się wielkimi hipokrytami i uważacie, że na tym zbijecie kapitał? Nie zbijecie.
Taki obrzydliwy sposób.
Nie zbijecie kapitału.
Zanim pan poseł Krzysztof Hetman, Michał Wójcik, panie pośle.
I teraz już pan nie ma nic do powiedzenia.
Zostały potraktowane w sposób obrzydliwy przez kogoś, kto właśnie się nasłuchał takich głupot, o których mówi, o których mówi Konfederacja.
Zrobił zdjęcie.
I e, naprawdę rozumiem, że jest jakiś, ma, nie macie innego pomysłu politycznego na swoje funkcjonowanie na polskiej scenie politycznej, ale jeśli tak bardzo odwołujecie się jednocześnie do tego, żeby wspierać polskich przedsiębiorców, to może zastanówcie się nad tym, jak im pomóc, a nie tylko nakręcając obrzydliwą e, narrację wobec każdego cudzoziemcy.
To zanim odpowiedź Tomasza Treli, krótko e, Michał Wawer.
Każdego.
Dwa punkty. Po pierwsze, co do zarzutów tej instrumentalizacji migracji. Panie pośle, jako Konfederacja, jako Ruch Narodowy jesteśmy jedyną partią, która konsekwentnie od dekady sprzeciwia się imigracji. Mówiliśmy o tym wtedy, kiedy psa z kulawą nogą to nie interesowało. Byliśmy jedynymi, którzy krytykowali Mateusza Morawieckiego w początkach tego masowego sprowadzenia imigrantów, kiedy wybiliście brawo i cieszyliście się, że będzie więcej imigrantów przyjeżdżających.
Dobrze, to w takim razie nie mówcie, bo, dobrze, przepraszam.
Nie, nie. A proszę teraz mi pozwolić skończyć, panie pośle.
To, nie, dobrze, oddam to panu, ale oddam to panu, oddam to panu, okej.
Panie pośle, panie pośle,
A pani redaktor.
Nie, nie, ale oddam panu posłu, ale oddam panu posłowi, że rzeczywiście od dziesięciu lat oni to mówią, ale w takim razie już nigdy więcej nie odzywajcie się, że jesteście za polskimi przedsiębiorcami. Przynajmniej w te, bądźcie uczciwi w tym.
I teraz się do tego odnoszę, dlatego że te słowa o
proszę dać skończyć
Bądźcie w tym
braku,
krótko, panie ministrze, panie pośle.
uczciwi.
o braku rąk do pracy to jest kompletna bzdura, dlatego że mamy teraz dane z zeszłego roku, że w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy pod rządami Donalda Tuska bezrobocie wśród młodych wzrosło z dziesięciu do trzynastu, do trzynastu procent i jest to najszybszy wzrost bezrobocia młodych w całej Unii Europejskiej.
Jest najniższe, najniższe bezrobocie w całej Europie.
My naprawdę nie mamy w tej chwili w Polsce problemu z brakiem rąk do pracy.
Najniższe
Alwin Gajadura.
Ja chciałem odpowiedzieć pani minister na ten...
bezrobocie w całej Europie, to żeby była jasność.
Poseł Wawer dzisiaj
Budujecie te bojówki.
Donald Tusk
Pani poseł.
notorycznie, notorycznie kłamie, mówiąc o muzułmanach i podając przykład Kolumbii.
tak naprawdę, jak hejter się zachował.
Panie pośle, mój przyjaciel, wicewojewoda łódzki Grzegorz Majewski podesłał mi teraz dokładną informację. Chrześcijanie stanowią w Kolumbii nieco ponad osiemdziesiąt procent społeczeństwa, z tego trzy czwarte należy do kościoła katolickiego. Tylko pięć setnych punktu procentowego w Kolumbii to islam. Po co, po, po co wy kłamiecie?
Ale ja nie twierdzę, że muzułmanie mieszkają w Kolumbii.
Po co wy kłamiecie?
To powiedział pan tutaj,
To, to pan dzisiaj
Nie, nie, nie.
tutaj,
powiedział na tym programie.
Powiedział, powiedział.
przed chwilą.
Powiedziałem...
Je, jesteście kłamcami i obłudnikami, którzy wykorzystują ludzi do tego, żeby spijać kapitał polityczny.
I zaczęliśmy sprawdzać.
Drugi raz pan dzisiaj skłamał. Najpierw o Berkowiczu, a teraz Kolumbia.
Imigracja z krajów muzułmańskich, a imigracja z Kolumbii to są dwie różne rzeczy.
Naprawdę. Pan sobie odsłucha, co pan powiedział.
Problem z imigracją muzułmańską.
Pan
Kończąc ten wątek,
Na nas też to
sobie odsłucha, co
panowie,
zrobiło wrażenie, że pan takie rzeczy opowiada.
Proszę mi pozwolić się odnieść, dlatego że państwo mi wkładacie w usta jakieś niestworzone rzeczy.
ja tylko a propos weryfikacji, tylko dodam, że
Proszę myśleć
Oczywiście, że Kolumbia,
chodziło o panowie.
o tym, co pan mówi.
oczywiście, że Kolumbia jest krajem katolickim i jest krajem, gdzie jest trzydzieści
Naprawdę.
To ja pa...
razy wyższy wskaźnik morderstw niż w Polsce.
Panie
A dlaczego?
Powinno
A
pośle, panie
być zero
dlaczego?
pośle, osobą,
imigracji z
A dlaczego?
która
krajów
A
dokonała
muzułmańskich i
dlaczego?
tego przestępstwa, był
zero imigracji z krajów o wysokich wskaźnikach przestępczości.
Mhm.
Dwie różne rzeczy.
Wenezuelczyk. Panie pośle, Wenezuelczyk, nie Kolumbijczyk.
Jeżeli chodzi o... Dobrze, ale są jeszcze bardzo ważne
Kończąc ten temat,
W
dane
pa, pani poseł,
Wenezueli jest piętnaście razy wyższy wskaźnik.
dotyczące e, zabójstwa i zgwałcenia, o które podejrzani byli cudzoziemcy.
pani poseł, panie poseł, proszę pozwolić mi prowadzić program.
Największa liczba była za rządów PiSu i z tego się rozliczajcie, a nie z tego, co dzisiaj.
Panie pośle, Michał Wójcik.
Ja jednym z... Bardzo Kolumbia, Wenezuela, Uzbekistan, Afganistan, Pakistan,
Jeszcze. Jeszcze. Jeszcze.
Uzbekistan?
Bangladesz.
W
Jeszcze.
Ta końcówka tej dyskusji pokazuje,
Uzbekistanie jest terroryzm?
Zobaczymy, zobaczymy, jak się odniesiecie do
panowie i panie,
Panie pośle,
Pakistanie jest wyższy.
że ta dyskusja będzie
naprawdę,
Nie,
jeszcze
już się pan, już się pan
to są...
chwilę trwała,
dzisiaj Kolumbią walnął.
Tak.
W Uzbekistanie raczej nie ma żadnych
Dajmy panu mówić, będzie jeszcze
ale
terrorystów i
lepiej.
bardzo proszę o spokój.
terroru.
Spokojnie, ten temat będzie jeszcze...
Nie, trochę, ale nie, no tro, trochę geografii, ale panie redaktor, błagam, ale trochę historii, geografii, podstawowej wiedzy,
Państwo naprawdę nie rozumiecie chyba, co ja mówię.
Dlatego weryfikowałam narodowość tego sprawcy.
szkoły podstawowej klasy jeden osiem należy wymagać od posła Rzeczpospolitej Polskiej.
Kończymy ten wątek, panie i panowie, bo Ta dyskusja na ten temat będzie jeszcze długo trwała.
Walczycie z chochołem. Rzecz biorąc.
Michał Wawer.
Myślę, że temat obietnic Platformy Obywatelskiej najlepiej obrazuje historia z kwotą wolną od podatku, no.
Ma pan jeszcze możliwości, żeby to usprawnić w swoim funkcjonowaniu.
gdzie przed wyborami pan Tusk obiecywał, że będzie w ciągu stu dni. Potem jak Konfederacja pomogła Platformie Obywatelskiej, złożyła ustawę, to Platforma tę ustawę wyrzuciła do kosza. Potem przed wyborami europarlamentarnymi panowie Tusk i Trzaskowski przypomnieli sobie o swojej obietnicy i obiecali, że teraz to już na pewno będzie kwota wolna sześćdziesiąt tysięcy, po czym przeszły wybory i wszyscy o tym, czy, przepraszam, przed prezydenckimi, tak? Pan Trzaskowski sobie o tym przypomniał i minęły wybory i już temat, temat znowu zniknął. Więc Platforma połamała swoje obietnice.
Co ciekawe, panie pośle, prezydent Karol Nawrocki zapowiada, że ten projekt ustawy będzie jednym z tych pierwszych, który do Sejmu złoży. Więc dyskusja w Sejmie będzie się o tym będzie się toczyć.
Bardzo się cieszę i jeżeli będzie dobrze napisane, to na pewno będziemy, będziemy głosować za. Ja osobiście uważam, że jest niestety mało prawdopodobne, żeby koalicja się rozpadła, dlatego że pomimo tych wszystkich napięć, pomimo tego, że tutaj pan Tusk próbuje marszałka Hołownię zmłotkować, żeby odwo- odwoływał Zgromadzenie Narodowe i podważał demokratyczną decyzję wyborców, to siła tego koryta, tak, przy którym państwo wspólnie tkwicie, jest bardzo mocna i myślę, że dojedziecie do końca kadencji. Tym bardziej, że Tym bardziej, że z czterech partii tworzących koalicję rządzącą, trzy są obecnie poniżej progu wyborczego, no więc pewnie nie są specjalnie zmotywowane do tego, żeby iść na jakieś wybory, ale najlepsze i najbardziej uczciwe, co by mogło się w Polsce wydarzyć,
Proszę nie, nie oceniać swoją miarą.
Można pani...
to właśnie rozpad rządu i przyspieszone wybory.
Znaczy ja chcę tylko powiedzieć o jednej rzeczy.
Krótko, panie pośle, ale krótko, panie pośle, bo jeszcze mam jedno pytanie do posła Hetmana.
Oczywiście Lewica nie jest pod progiem wyborczym, żeby była jasność, natomiast chcę powiedzieć bardzo wyraźnie.
Zależy od
Alternatywą dla tego e, rządu jest rząd Brauna, Mentzena, Kaczyńskiego i Bąkiewicza. I wyborcy będą mieli taką właśnie alternatywę i taki wybór. Robimy swoje konsekwentnie i będziemy robić do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku i w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku wygramy wybory. Nie oddamy Polski w wasze łapy, bo wiemy, co te łapy mogą zrobić.
Panie redaktor, ja mam wrażenie, że tutaj szczególnie pani minister bardzo przecenia Roberta Bąkiewicza. To nie jest żaden szef bojówek, to nie jest żaden wataszka, to nawet nie jest człowiek o jakichś nie wiadomo jakich zdolnościach organizacyjnych, ani organizator ruchu obrony granicy.
Nie jest to, jak się daje mu trzynaście milionów z publicznych środków, to się go to napędza.
Pan Bąkiewicz jest politykiem PiSu obecnie. Kiedyś próbował zrobić karierę w środowisku narodowym, w środowisku Konfederacji. To mu się nie udało i się rozstał w niesławie, tak? I w, w bardzo złych, bardzo złych.
Dlaczego, panie pośle, to się nie udało?
Dlatego, że próbował zawłaszczyć sobie Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, próbował uczynić prywatną inicjatywę, prywatny folwark z czegoś, co jest własnością wszystkich Polaków. Ze środowiska został wyrzucony, przykleił się do PiSu, jest w tej chwili przez PiS podczepiany, że o, tutaj się podczepia pod ruchy antyimigranckie, tu się podczepia pod patrole obywatelskie broniące granicy. To jest po prostu polityk PiSu, który próbuje robić indywidualną karierę i tak naprawdę nikt i nic za nim nie stoi.
Czyli wasz, ale nie wasz.
Ja osobiście, ja osobiście, to znaczy to, to, to co powiedziałem, jest zupełnie bez związku z tą, z tą konkretną sprawą.
Czy pan by nie ułaskawił Roberta Bąkiewicza?
Po prostu nakreślam też widzom sylwetkę pana Bąkiewicza. W tej konkretnej sprawie ja nie uważam, żeby panu Bąkiewiczowi miało zaszkodzić trochę prac społecznych, natomiast pan prezydent oczywiście ma prawo ułaskawić każdego, kogo chce w takim zakresie, w jakim chce.